Cześć, dzisiaj krótki filmik, który na pewno Wam się przyda, czyli jak zamocować linki mechanizmu szyb w samochodach z grupy VAG. To akurat jest boczek, tutaj cały mechanizm z Golfa 4. Identyczne mamy w Borze, w Passacie B5, w Skodzie Octavii, w Seacie Leonie. Bardzo podobne jest to w innych samochodach z grupy VAG. Dużo osób wiem, że ma problem z zamontowaniem takiego mechanizmu. Gdzieś wiem, że po prostu z czasem otwieracie, na przykład szyba Wam się nie chce otworzyć, widzicie taki widok, że jest tutaj luźna linka, bądź linki są jakieś powyrywane, tak? I dużo osób nie wie, jak taką linkę ponownie zamocować, ponieważ żeby zamocować tą linkę, tu wszystko musi być bardzo mocno naciągnięte i po prostu ludzie nie wiedzą, jak to mocować. Co tu jest bardzo ważne? Bardzo ważne są tutaj te rolki, ich kształt, już Wam pokazuję to z bliska. Jak widzicie, ona jest tutaj u spodu okrągła, ale góra jest taka, powiedzmy, trójkątno-okrągła, ponieważ tą rolką będziemy naciągali tą linkę. Już Wam pokazuję, jak to wszystko zrobić. Mamy gdzieś tutaj, jak u mnie, luźną linkę, wszystko tutaj lata. Pierwsze co robimy, to wyciągamy sobie tą linkę z tego koła naszego i musimy ją zamocować w tym mechanizmie, tak? On jest tutaj mocowany. Teraz mamy luźną tą linkę, także bez problemu nam się to uda zamocować. Tutaj chyba każde dwie, od spodu sobie tą końcówką wkładamy. Blokujemy ją i ta końcówka z tego musi przejść jakby górną częścią. Gdy już mamy zamocowane tutaj tą linkę, montujemy sobie blokadę i ja sobie naciągnę tym elementem tą część naszej linki. Zablokuję sobie to kleszczami. I teraz, jak Wam już wcześniej wspominałem, bardzo ważny jest tutaj kształt tego. To znaczy, mamy teraz tą linkę zamocowaną i sobie dociągamy tą sprężynkę, to znaczy wydłużamy sobie maksymalnie linkę i tą linkę musimy naciągnąć na tą okrągłą część tej rolki, na tą górną część. Tu możecie sobie pomóc jakimś śrubokrętem, czymkolwiek. I teraz, gdy już macie to naciągnięte, bardzo ważny jest właśnie kształt tego koła. I teraz dociągamy sobie na dole tą sprężynę jeszcze, przez to sobie wydłużymy delikatnie linkę. I zobaczcie sobie teraz, próbujemy kręcić tym kołem, idzie to ciężko. Możecie sobie tutaj wspomóc trochę śrubokrętem. I zobaczcie, co się dzieje. Nasza linka się naciągnęła. Naciągnęła się na tą dolną część rolki. I teraz mamy wszystko zamontowane. Zobaczcie sobie. Tutaj zostało mi tylko wyciągnąć zablokowane szczypce. Teraz muszę troszkę pomanewrować tym tutaj mocowaniem szyby. I takim oto sposobem naciągnęliśmy sobie te linki.
Tutaj mamy wszystko naciągnięte. Także widzicie, ważne jest kształt tej właśnie tutaj rolki. Dajecie sobie tą linkę z tej strony i ją wtedy przekręcacie i ta linka Wam spada na dół. Także to by było tyle. Dziękuję, zapraszam na mój kanał.